Rozwój psychomotoryczny to cykl uporządkowanych i przewidywalnych zmian zachodzących w funkcjonowaniu dziecka w pierwszych latach życia. Zazwyczaj analizowany jest w odniesieniu do różnych sfer rozwoju. Mam tu na myśli przede wszystkim sferę rozwoju ruchowego z tak zwaną motoryką dużą, zmierzającą do rozwoju czynności lokomocyjnych, sferę związaną z rozwojem motoryki małej, precyzyjnych ruchów dłoni, rąk, palców pod kontrolą wzroku, czyli wchodzi tu też kwestia koordynacji wzrokowo-ruchowej, sferę rozwoju mowy, sferę rozwoju procesów poznawczych, czyli procesów pamięci, myślenia, uwagi oraz sferę rozwoju emocjonalno-społecznego. Tempo rozwoju psychomotorycznego zależy od czynników biologicznych, przede wszystkim genetycznych oraz od wpływów środowiskowych działających już od momentu poczęcia dziecka, w okresie życia prenatalnego, w okresie okołoporodowym oraz od pierwszych chwil życia. Rozwój człowieka w cyklu życia rozpatruje się w wielu różnych etapach. Tak samo jest z rozwojem dzieci i w początkowym okresie wyróżnia się następujące etapy rozwoju. Pierwszy etap to jest wiek noworodkowy, czyli pierwszy miesiąc życia dziecka. Do ukończenia pierwszego roku życia musi, mówimy o okresie niemowlęctwa. Potem drugi, trzeci rok życia jest to okres poniemowlęcy, czwarty, piąty, szósty to jest okres przedszkolny i od siódmego roku życia mówimy już o takim wieku wczesnoszkolnym. W odniesieniu do każdego z tych etapów rozwoju określono takie najważniejsze osiągnięcia rozwojowe, które określane są jako kamienie milowe. W odniesieniu do kamieni milowych mówi się o dwóch zakresach czasowych, o wieku średnim oraz o wieku granicznym. Wiek średni pokazuje, że połowa populacji dzieci opanowała daną umiejętność. I tak na przykład w odniesieniu do umiejętności chodzenia wiek średni został określony na poziomie dwunastu miesięcy, czyli połowa standardowej populacji dzieci chodzi około pierwszego roku życia.
Brak opanowania umiejętności w wieku średnim nie świadczy o niczym niepokojącym, ponieważ, tak jak powiedziałam, wiek średni pokazuje, że połowa dzieci tę umiejętność opanowała, a połowa nie opanowała i jest to zupełnie normalne. Wiek średni pokazuje nam tylko, że w danym etapie możemy już spodziewać się tego, że ta umiejętność będzie się pojawiała. Inną wartość ma wiek graniczny, który na przykład w odniesieniu do umiejętności chodzenia został określony na poziomie osiemnastu miesięcy. Czyli badania pokazują, że ogromna większość, niemal sto procent dzieci opanowała już umiejętność chodzenia w wieku osiemnastu miesięcy. I brak opanowania tej umiejętności w wieku osiemnastu miesięcy wskazuje już na pewnego rodzaju nieprawidłowość, odmienność rozwojową i powinien pociągać za sobą podejmowanie interwencji zmierzających do ustalenia przyczyn opóźnienia i takiego niestandardowego tempa rozwoju psychomotorycznego. W odniesieniu do y, różnych sfer ten y, wiek graniczny na podstawie badań populacji robionych na y, dużej liczbie dzieci został ustanowiony w następujący sposób. W odniesieniu do rozwoju motorycznego wiek graniczny, <clears throat> jeżeli chodzi o umiejętność kontrolowania głowy, został ustanowiony na poziomie czwartego miesiąca życia. W dziewiątym miesiącu życia dziecko bezwzględnie powinno opanować umiejętność samodzielnego siedzenia bez podparcia. Dwunasty miesiąc życia to jest taka ostatnia chwila na opanowanie umiejętności samodzielnego, stabilnego stania. I osiemnasty miesiąc życia to jest czas, kiedy powinno dziecko już samodzielnie chodzić. W zakresie rozwoju motoryki małej, związanej z wykonywaniem precyzyjnych ruchów pod kontrolą wzroku, badania wykazały następujące okresy graniczne. W trzecim miesiącu życia dziecko powinno opanować umiejętność fiksacji wzroku na przedmiocie i śledzenia wzrokiem prezentowanych mu przedmiotów, oczywiście w bliskiej odległości. Szósty miesiąc życia to jest czas na opanowanie umiejętności chwytania przedmiotów. W ósmym miesiącu dziecko powinno już potrafić przekładać przedmiot z ręki do ręki, a dwunasty miesiąc życia to jest czas, kiedy powinno już wykazywać umiejętność chwytu pęsetowego, czyli precyzyjnego chwytu małych przedmiotów z użyciem kciuka i palca wskazującego.
W zakresie rozwoju mowy pierwszy poziom wieku granicznego to jest siódmy miesiąc życia, kiedy powinno już pojawić się tak zwane gaworzenie wielosylabowe, czyli ciągi sylab wypowiadanych przez dziecko. Ba, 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 da, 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 ga, ga, ga. W osiemnastym miesiącu życia dziecko powinno już używać przynajmniej sześć słów, celowo i sensownie, nieprzypadkowo. Drugi rok życia powinny pojawić się już umiejętność łączenia słów, czyli na przykład mama pić, tata daj. A w trzecim roku życia powinno pojawić się już zdanie zbudowane z trzech słów. W zakresie rozwoju emocjonalno-społecznego pierwszy poziom graniczny to jest czas ośmiu tygodni, kiedy powinien pojawić się tak zwany uśmiech społeczny, czyli dziecko zaczyna reagować na pojawienie się bliskich osób i odpowiada na uśmiech kierowany do niego. Około dziesiątego miesiąca życia powinien pojawić się lęk społeczny, czyli dziecko różnicuje reakcje. Inaczej reaguje na bliskie, znajome sobie osoby, a inaczej na takie, które są obce, które po raz pierwszy pojawiają się w jego otoczeniu. Osiemnasty miesiąc życia to także czas, kiedy dziecko powinno opanować umiejętność jedzenia łyżeczką. Około trzeciego roku życia powinno opanować umiejętność zabawy symbolicznej, czyli tak zwanej zabawy na niby, zabawy w udawaniu, czyli zabawy polegającej na nadawaniu przedmiotom właściwości odbiegających od ich pierwotnego przeznaczenia. Czyli klocki mogą być ciasteczkami, którymi częstuje najbliższych członków rodziny, pudełeczko może być domkiem albo może być łóżeczkiem dla misia. Natomiast w czwartym roku życia powinna pojawić się już zabawa społeczna, czyli dziecko po okresie takim, że bawi się obok dzieci, kiedy dzieciaczki nie nawiązują między sobą interakcji. Potem jest taka zabawa, kiedy zaczyna się już element naśladowania, czyli na przykład jak jedno dziecko zaczyna bawić się w to, że karmi swoją laleczkę, to drugie też naśladując powtarza tę zabawę. Natomiast w czwartym roku życia powinny pojawić się już zabawy wspólne, kiedy jest interakcja, kiedy jest wzajemny pomysł na y, zabawę i dzieci bawią się już razem, bawią się y, wspólnie. To są tak zwane najważniejsze okresy graniczne, jeżeli chodzi o ten pierwszy, najwcześniejszy etap rozwoju psychomotorycznego.
I teraz brak opanowania tych umiejętności, tych podstawowych umiejętności w czasie granicznym wskazuje bezwzględnie na konieczność specjalistycznej konsultacji i poszukiwania przyczyn, żeby wyjaśnić, skąd wynika, z czego wynika ten niestandardowy przebieg rozwoju i jak wspomagać rozwój dziecka. W przypadku jakiegokolwiek niepokoju, obserwowania jakichkolwiek nieprawidłowości w rozwoju, na każdym etapie warto szukać pomocy specjalisty, natomiast na pewno wtedy, kiedy już wiemy, że ten rozwój jest opóźniony bądź częściowo, bądź w jakiejś y, tylko chociażby jednej sferze. I wtedy, jeżeli nieprawidłowości dotyczą przede wszystkim rozwoju motorycznego, wtedy warto skierować się do lekarza pediatry. Natomiast kiedy mamy do czynienia z trudnościami w obszarze rozwoju mowy czy z trudnościami w rozwoju emocjonalno-społecznym, wtedy warto skierować się do poradni psychologiczno-pedagogicznej, gdzie zespół specjalistów, psychologów, pedagogów, logopedów, terapeutów integracji sensorycznej może przeprowadzić kompleksową ocenę rozwoju dziecka, tak naprawdę od pierwszych miesięcy jego życia i wskazać zalecane, optymalne formy wspierania jego rozwoju. Od kilku lat funkcjonuje w Polsce system wczesnego wspierania rozwoju i diagnozowane w poradni psychologiczno-pedagogicznej dzieci, u których wykryto istotne nieprawidłowości, istotne opóźnienia w zakresie rozwoju psychomotorycznego, mogą otrzymać opinię o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju, która uprawnia ich do wspomagania rozwoju w zakresie ośmiu godzin w miesiącu w tym obszarze, w którym najbardziej tego wsparcia potrzebują. Warto dobrze przygotować się na pierwsze spotkanie z psychologiem bądź logopedą. Zazwyczaj, kiedy mówimy o diagnozie małego dziecka, to pierwsze spotkanie wiąże się ze spotkaniem tylko z rodzicem bądź opiekunem dziecka, w czasie którego przeprowadzany jest dokładny wywiad rozwojowy oraz analiza aktualnego funkcjonowania i trudności tego, co niepokoi rodzica i opiekuna. W związku z tym, aby czas tego spotkania był optymalnie wykorzystany, warto przyjść na nie dobrze przygotowany. Co mam na myśli? Warto zgromadzić wszystkie dokumenty które ilustrują przebieg rozwoju i stan zdrowia dziecka. Mam na myśli wszystkie wypisy szpitalne, książeczkę zdrowia, wyniki badań, konsultacji medycznych. Warto również y, przygotować sobie pytania dotyczące tego, co nas najbardziej niepokoi, z jakiego powodu zgłosiliśmy się na konsultację. Warto mieć w głowie bardzo konkretne sytuacje, w których konkretne reakcje, zachowania dzieci wzbudziły nasz niepokój, zadziwiły, zainteresowały nas. Warto przygotować również nagrania dźwiękowe bądź filmowe pokazujące ulubione przez dziecko formy aktywności, jego zabawy, stopień opanowania mowy. Można również przygotować zdjęcia, na których będą aktualne wytwory i osiągnięcia rozwojowe dziecka, czyli na przykład puzzle, które samo ułożyło, wieżę, którą samo zbudowało. Można wziąć również, jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem nieco starszym, jego najbardziej aktualne rysunki. To już ostatnie spotkanie z cyklu Skarbowe Porady, w czasie którego mieli Państwo okazję uzyskać informacje na temat problemów rozwojowych, które obecnie najczęściej występują u dzieci. W cyklu uzyskali Państwo informacje na temat dysleksji, autyzmu, płodowego zespołu alkoholowego oraz problemów ze zdrowiem psychicznym najczęściej występujących w populacji dzieci i młodzieży. Z uwagi na to, że jest to ostatnie spotkanie, chciałabym zwrócić uwagę jeszcze na trzy kwestie i trzy obszary problematyczne, z których mogą wynikać nieprawidłowe czy trudne zachowania dzieci. Są to kwestie związane z zaburzeniami integracji sensorycznej, związane z nadmiernym korzystaniem ze sprzętów elektronicznych oraz z brakiem zaspokojenia podstawowych potrzeb psychospołecznych. Często zdarza się, że trudne zachowania dzieci, dziwne, zwracające uwagę, wynikają z zaburzeń w zakresie przetwarzania sensorycznego. Jeśli obserwują Państwo u swoich dzieci zachowania związane z brakiem lub nadmierną reakcją na ból, z unikaniem pewnych potraw, z nieprawidłową reakcją na mycie głowy, obcinanie włosów, obcinanie paznokci, trudnościami w nabywaniu umiejętności motorycznych, trudnościami w zakresie koordynacji wzrokowo-ruchowej, Zachowaniami świadczącymi o pewnej nadwrażliwości na dźwięki w sytuacji domowej dziecko może na przykład bać się dźwięku odkurzacza czy dźwięku suszarki. Są to takie sytuacje, które powinny skłonić do konsultacji z terapeutą integracji sensorycznej. Drugim często obserwowanym obecnie problemem jest nadmierne korzystanie ze sprzętów elektronicznych, komputera, telefonów, konsoli, laptopów. I często obserwujemy na terenie poradni sytuację, że dzieci, które zgłaszane są z powodu trudności w relacjach rówieśniczych, z wycofywania z relacji rodzinnych, ze spadku motywacji do nauki, okazuje się, że u podłoża tego leży nadmierne korzystanie ze sprzętów elektronicznych. Zdarzają się już dzieci, czasami nawet w wieku przedszkolnym, które przejawiają objawy uzależnienia. To znaczy do osiągnięcia radości potrzeba im coraz dłuższego korzystania z danego sprzętu i bardzo nerwowo, negatywnie reagują w takiej sytuacji, kiedy rodzic czy opiekun prosi o wyłączenie telewizji, o odłożenie telefonu. W sytuacji, kiedy podejrzewają Państwo, że ten problem może Was dotyczyć, zapraszamy do kontaktu z psychologiem bądź terapeutą uzależnień. Problemy w zachowaniu i funkcjonowaniu dzieci i młodzieży bardzo często wynikają również z braku zaspokojenia podstawowych potrzeb psychospołecznych, czyli potrzeby miłości, przynależności, potrzeby kochania, potrzeby bycia kochanym, bycia ważnym i zauważonym. Często w sytuacjach, kiedy dzieci zgłaszane są z uwagi na brak motywacji do nauki, niechęć do uczęszczania do szkoły, bardzo często okazuje się, że u podłoża leży właśnie ten brak zaspokojenia tych bardziej elementarnych potrzeb związanych z relacjami i to często z relacjami z najbliższymi, z rówieśnikami i domownikami. Dzieci wychowywane w pieczy zastępczej często są to dzieci, które doświadczyły w pierwszych miesiącach czy latach życia przemocy, wykorzystywania różnych nadużyć ze strony dorosłych. I w związku z tym zauważenie i zaopiekowanie się sferą emocjonalno-społeczną w przypadku tych dzieci jest szczególnie ważne i istotne. W skrajnym przypadku, jeżeli obserwują Państwo niezwykłe trudności w obszarze nawiązywania relacji, O charakterze zahamowanym bądź rozhamowanym, czyli dziecko albo w ogóle nie jest zainteresowane nawiązywaniem relacji, bądź w drugą stronę nie różnicuje relacji, nawiązuje je bardzo szybko z przypadkowymi osobami, traktując je dokładnie tak samo jak swoich najbliższych. W takich sytuacjach możemy podejrzewać występowanie zaburzeń więzi, które dotyczą dzieci doświadczających w pierwszym okresie życia pewnych trudności. I tego rodzaju podejrzenia powinny skłonić nas do kontaktu z psychologiem bądź psychoterapeutą, żeby wspomóc dziecko w rozwoju i funkcjonowaniu tej sfery. Twórca teorii więzi powiedział kiedyś, że te krzywdzone dzieci, te, które doświadczyły na początku swojego życia trudności, one nie przestają kochać dorosłych, tylko przestają kochać siebie. Myślę, że jest to głęboka prawda, szczególnie w odniesieniu do wielu dzieci wychowywanych w pieczy zastępczej. I w związku z tym wydaje mi się, że przywrócenie szacunku do samego siebie, nauka zdrowej, mądrej miłości własnej, to powinny być główne i nadrzędne cele przyświecające wszystkim osobom, które wspierają dzieci. I powodzenia w realizacji tego celu i wytrwałości w jego realizacji z całego serca Państwu życzę.